Lidzbark Warmiński. Miasto, które urzeka swoją historią i naturalnym pięknem. Zapraszamy na rowerową wyprawę, by odkryć jego najcenniejsze skarby. Naszą podróż zaczynamy od Zamku Biskupów Warmińskich, gotyckiej perły regionu. To miejsce, gdzie historia ożywa na każdym kroku.
Wszyscy mówią Zamek Biskupów, a ja mówię, że nie tylko Zamek Biskupów, ale miejsce, które skolonizowali w trzynastym wieku ni mniej, ni więcej, tylko Krzyżacy. Później powstał ten wspaniały Zamek Biskupów Warmińskich, ale pamiętajmy, że bis-, mieszkał tu również Mikołaj Kopernik, y, który po studiach we Włoszech przyjechał do swojego wuja Lukasa Watzenrode. Był biskup Ignacy Krasicki, znany nam w większości z wspaniałych bajek, które pisał. No i nie zapominajmy o bitwie pod Heilsbergiem, bo tak do drugiej wojny światowej nazywał się Lidzbark Warmiński, gdzie Napoleon Bonaparte rozgromił wojska rosyjskie.
Jestem pierwszy raz tutaj w tym miejscu i bardzo mi się podoba. Bardzo pozytywnie i z zewnątrz, i w środku, także polecam. Warto obejrzeć.
Okolice rzeki Łyny to oaza spokoju i naturalnego piękna. Liczne starodrzewia tworzą niepowtarzalny klimat tego miejsca.
Bardzo dobrze się mieszka w Lidzbarku. Mamy teraz sporo różnych ścieżek spacerowych, rowerowych i wielochowo bardzo ładnie zrobione, kąpielisko i dla dzieci, i dla dorosłych, że i w mieście jest sporo atrakcji. Żeby dobrze. Można jeździć rowerem. No to jest mój środek lokomocji. <laughs>
Lidzbark Warmiński to także urokliwe uliczki, które zachęcają do spacerów i rowerowych przejażdżek. Każdy zakątek miasta ma swoją historię.
Lidzbark daje wiele możliwości, jeżeli chodzi o relaks i o taką przyjemną kwestię spędzania czasu. Mamy tutaj wiele ścieżek, którymi możemy podróżować zarówno rowerami, jak również pieszo. Osoby, które mieszkają w Lidzbarku oraz turyści, którzy nas odwiedzają, bardzo często są to osoby, które chętnie rozmawiają, chętnie z nami wymieniają jakieś spostrzeżenia. My możemy również im wskazywać pewne kierunki, jeżeli chodzi o zwiedzanie tego miasta. Więc no, jest miejscem, gdzie, gdzie przyjemnie się ten czas życia mija.
Lidzbark Warmiński to miasto, które warto odkryć na dwóch kółkach. Niezależnie od tego, czy jesteś miłośnikiem historii, przyrody, czy po prostu aktywnego wypoczynku, to miejsce z pewnością Cię zachwyci. Wsiądź na rower i odkryj Lidzbark Warmiński na własną rękę. Do zobaczenia na szlakach.